Rok 1947. Ksiądz Drzewit Władysław Kołodziej. Lechicka baśń pod tytułem Sława. A imię jej było Sława. Przyszła na świat w lechickim Bożym Tynie, w łysogórskim jasnogórskim Bodzentynie, wśród odwiecznej puszczy zadumanych drzewidów i jodeł. Nad jej kołyską szumiał bór swą pieśń o zamierzchłej przeszłości. Wtórowała mu potężnie pobliska dąbrowa. I szła wieś poprzez dalekie lasy sosnowe, aż do morza, o czarownej i uroczej, promieniującej wieszczą mądrością sławie. A było to tak. Słońce pogodziło dzień z nocą, aż księżyc, książę lechickiego nieba, ukazał ze zdumienia pełne swe oblicze. Na szczycie Łysicy Jasnogóry stanęła Sława i zapatrzyła się w niebo usiane srebrnymi, złotymi, krasnymi i zielonymi gwiazdami. I w zachwycie nad dziełem Stwórcy Wszechświata rzuciła w przestrzeń międzygwiezdną słowa napełnione tęsknicą i poważną zadumą. To ja jestem Sława! Ale kto ty jesteś, który dałeś życie mnie i powietrzu, ziemi i wodzie, i ogniowi, i drzewom, i gwiazdom, kwiatom i zorzy? I czy widzisz to wszystko, na co ja patrzę i czego nie pojmuję? Na promieniach gwiazd, na bałwanach mórz, w szumie drzew, na skrzydłach natchnionych wzlotów ducha spłonęły z cichych niebios świetlane słowa.
Jestem to, wielkie, olbrzymie, niewrażalne to. Jestem ten i ta. To wszystko, co widzisz, to mój świat, który utworzyłem ze świata mego ducha. I ty ten świat widzisz, i ja ten świat widzę, a świat to wid. To widok, który roztaczam przed twymi oczami, to światło, które promienieje ze mnie. Jestem bez imienia i nie ma dla mnie imienia w ludzkiej mowie. Jestem świat. Jestem to. Jestem wid. Jestem świat. Jestem to.
Jestem wid.
I odtąd na skrzydłach wichru rozniosła sława tajemne słowo po świecie słowiańskim. Światowid, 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 Światowid. A było to dawno, bardzo dawno, a może jeszcze drzewiej. Ale tak było drzewiej i tak jest dzisiaj. I tak będzie jutro i zawsze, dopóki świecą gwiazdy i szumi bór, dopóki bije w piersi ludzkie serce i pachną łąki. Bo Światowid to życie wiecznotrwałe i żywe. Na chwilę może umilknąć pieśń przeszłości, na chwilę może pokryć usta ludzkie pieczęć milczenia, ale zawsze nadejdzie taka chwila, kiedy nagle odzywa się serce życia i uderza w dzwon wiekuistej sławy, sławy.